Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Acid Trip Walkabout Sour IPA Vic Secret Mango and Kiwi. Kooperacja Funky Fluid i One Drop Brewing Company. Przy czym jest to kooperacja, jak to określił <laughs> Funky Fluid, cybernetyczna. Czyli skontaktowali się po prostu internetowo i ustalili szczegóły, co tam robią. Good day! W zeszłym roku cybernetycznie warzyliśmy z One Drop Brewing Company z Australii. Razem uwarzyliśmy nową odsłonę serii Acid Trip. Walkabout to Sour IPA, w której soczyste mango i kiwi zaakcentowaliśmy chmieleniem na zimno odmianą Vic Secret. Cheers, ya filthy animals! <laughs> Składniki: woda, słód jęczmienny, owoce w zmiennych proporcjach. Co to znaczy? Nie wiadomo. Mango kiwi, znaczy co, że w każdej puszce jest inaczej, czy w każdej warce jest inaczej, czy jak, kurka? Bo ja nie rozumiem, co to znaczy. Płatki owsiane, płatki pszenne, chmiel, laktoza, drożdże, lactobacillus. To chyba powinno być drożdże, bakterie lactobacillus. Ale może nie chcieli pisać bakterie, bo to by się źle kojarzyło. Walkabout to jest takie tam przechadzka, przejście się gdzieś tam, ale walkabout w kontekście Australii to jest taki <laughs> rytuał przejścia. Może trochę przesadzam, ale jest to taki typowe dla rdzennych mieszkańców Australii taki okres, gdzie dziecko staje, czy nastolatek staje się dorosłym i przez pół roku musi gdzieś tam sobie wędrować sam i po prostu doznać oświecenia. Musi sam se przeżyć gdzieś tam w dziczy i ten. Tak to przynajmniej zrozumiałem. Też jest jakiś film z 71 roku, gdzie tak jakby wymuszony taki walkabout jest, że dzieci osierocone przez ojca, który popełnił samobójstwo, muszą właśnie przetrwać gdzieś tam w buszu australijskim. Także no, ciekawy, ciekawy, ciekawy tytuł, nazwa piwa. Tutaj mamy taką, ja wiem, to jest chyba czaszka jakąś taką z jak to powiedzieć, z zakłóceniami. Powiem szczerze, że trochę dziwią parametry. 21 ekstraktu, czyli dość wysoko, a tylko 6% alkoholu. 6% alkoholu to z 12, czyli to będzie bardzo słodkie. Bardzo słodkie i, jak rozumiem, bardzo kwaśne. Czyli taki pastry sour, ale oprócz tego chyba jeszcze bardzo gorzkie, no bo Vic Secret słynie z takiej dosyć Intensywnej goryczki. Chciałem powiedzieć tępej, <laughs> ale powiedziałem intensywnej. No cóż, powiem tak, to piwo miało jakieś opóźnienie, nie wiem z jakiego powodu, dlatego że my je rozważaliśmy do Craftboxa January i ja je wtedy odrzuciłem, bo było dużo innych ciekawszych rzeczy, ale jak wrócił temat, że ono jest dopiero teraz dostępne, mówię, w sumie to jest ciekawe, nie? Sour IPA to już jest ciekawe. Kiwi, rzadko dodawany owoc. Vic Secret, rzadko używany chmiel. No kurwa, dobra, spróbujmy, nie? Więc sam jestem ciekaw. Sam jestem ciekaw, jak to wypadło. Owocowo pachnie, ale nie jakoś tak mega intensywnie. Barwa pomarańczowe. Po tym, jak pracowały te bąbelki, to widać, że ono jest dosyć gęste. Dosyć gęste. Być może, że te parametry biorą się z tego, że na przykład piwo było lżejsze, przed rozlewem dodano do niego soków i spasteryzowano, przez co jest tu na przykład, no nie wiem, 10-20% soku i dlatego te parametry są takie, jakie są. Pachnie bardzo mocno mango. Bardzo charakterystyczna nuta. Zresztą barwa też trochę się kojarzy z sokiem z mango. Tak, dominuje mango. Nie powiedziałbym, że kiwi czuję. Zresztą kiwi to jest bardzo trudny owoc, bo ono jest właśnie słabo wyczuwalne w piwie. Ale może. Może właśnie tutaj ta lactobacillus podbije troszkę to kiwi. No spróbujmy. Jest kiwi. Jest kiwi. Jest pełen skład? Pełen. Czyli rozumiem, że nie były żadne tam dodawane aromaty kiwi. Gęste. Gładkie. Ta gładkość kojarzy się z sokiem z mango. Tak jakby pod budową był sok z mango, ale na to wchodzi kwaśność, która kontruje ten słodycz. Kontruje właśnie ta kwaśność kojarzy się właśnie z tym kiwi. No tej goryczki to ja nie czuję. To znaczy tego komponentu IPA nie widzę tutaj.
Balans jest w miarę ok, to znaczy na tyle dużo jest kwaśności, żeby to nie było za słodkie i na tyle dużo słodyczy, żeby nie było za kwaśne, nie? Czyli można powiedzieć ideolo, nie? Natomiast jest jeden posmak, to może być to mango, ale jest taki posmak takiego troszkę kleju w sztyfcie. Myszy w sztyfcie. Ale to może być to mango. Nie, no piwo jest generalnie udane, poza tym, że nie jest to IPA. Znaczy, jak na New Englanda, no to może jest, no ale ani tego Vic Secreta w aromacie, ani w smaku nie czuję. Natomiast o dziwo czuć kiwi. Albo potrafiłem sobie to wyobrazić. W każdym razie na pewno jest bardzo mangowe. Jest złamane to kwaśnością, która ma taki charakter kiwi, więc tutaj daje to, co obiecuje. No, nie daje moim zdaniem, albo inaczej. Ja sobie wyobraziłem, ponieważ znałem Vic Secret jako taki chmiel, który daje sporą goryczkę, to myślałem, że tutaj będzie jeszcze goryczka. No i tej goryczki nie ma. Natomiast no, nikt nie obiecywał goryczki, tak naprawdę, nie? To była moja projekcja na podstawie tego, że no Vic Secret daje taką goryczkę, no to będzie goryczkowe. No nie, nikt tego nie mówił. Więc jeżeli pomyślimy w kategoriach, że to jest, no wiesz, takie IPA, jak to te słodkie triple hazy ipki i tak dalej, no to trudno tutaj robić wyrzut z tego, że nie ma tej goryczki. Piwo na pewno ciekawe. I głównie dlatego trafiło do Craftboxa, że jest ciekawe. Daje to, co obiecuje, natomiast dla mnie jednak za mało goryczki, za mało chmielowości. Powiem tak, gdyby tam nie było IPA, tylko by było pastry sour, to bym go nie wziął do Craftboxa, nie? Czyli można powiedzieć, że chłyt marketingowy po prostu się udał, tak? Skusiłem się na to, że będzie jeszcze ten komponent IPA, czyli jeszcze będzie ta goryczka, jeszcze będzie chmielowość, jeszcze będzie przepięknie, a jest po prostu pastry sour, moim zdaniem. Moim zdaniem to jest po prostu pastry sour. No i w tym momencie, no. Ale mówię, zaskoczony jestem tym, że jest to fajnie wyczuwalne kiwi. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć, wasze zdrowie.